Dzisiaj działamy w Moszczenicy, koło Starego Sącza. Filmik kręcimy dla naszych pięknych pań, ponieważ zawsze po wykopkach przynosimy kapsle, polmosy i ten myślą, że my po prostu kurde pijemy. A jednak, no <laughs> i łańcuszki złote.
Żadnych łańcuszków złotych.
I chcemy udowodnić, że te kapsle to z ziemi, a nie z butelek, które wypijamy.
To zauważyłem, to na pewno nie jest, kiedy ja sobie tu robić, to możemy.
No.
Nie dzisiaj, to kiedyś tam w przyszłości, nie?
No, zarąbiście.
No, nie teraz. No ale to jest fajne i systemu naszego zmniejszeniu. Także tak do finału my prosimy spokojnie tutaj poszukiwać, nie? Ale to na spokojnie jeszcze. Ale na przestawanie jest, nie?
No tak, to faktycznie.
Tak to możemy zrobić kiedyś. Takie głosowanie integracyjne.
No i mamy live digging w wykonaniu Marcina. Pierwszy sygnał na dzisiaj. Łuska.
Łuska.
No to pierwsza znajdka jest.
1-0.
No i z 5-10 cm pierwsza monetka. Ciekawe, co to jest. Coś się przebije ładnie. Ale czy to się uda doczyścić? Jakaś korona się pokazuje, ale strasznie obklejona i nie dopatrzę. Zobaczymy. I drugi. Trzeci w sumie dołek. I śmieje się druga monetka. Nie wiem, dlaczego w tych lasach tutaj starosądeckich te stany średnie wychodzą. 10 groszy PRL. No cóż, wydawało się, że będzie coś lepszego. Chłopaki się mocno rozeszli po lesie. No ciekawe, jak im idzie. Tym razem z samego wierzchu kuleczka mała, okrąglutka. Nie wiem, szrapnelowska czy coś w tej gestii. Na pewno nie muszkietowa, bo za okrągła.
W miarę równy. Kulka, blaszka.
Pieron wie.
Pokaż. Ołów.
To nie są.
O, ołów. No ciężkie cholera, pewnie.
Ołów?
Gnie się nawet.
Ale żółknią.
Zdarza się często. No coś takiego ołowianego.
Brązowie na ogół.
Ale to są te takie stare ołowie, one takie właśnie dziwne wychodzą. No, kopaj, kopaj. Kuleczka? Co to jest? Pocisk chyba myśliwski, nie? Ten taki... Ta.
Chyba tak.
Myśliwski. Na grubego zwierzaka.
Tak mówisz?
Aha. Tak, tak, jak masz te takie grube, grube do dubeltówki pociski.
No całkiem możliwe.
To przynajmniej tak to mi się wydaje, że to jest to.
To już Stachu będzie.
Rozkminia. No i tu mamy równy sygnał 15. Teraz zaczął być tak podwójnie, bo na wierzchu. Ciekaw jestem, co to będzie. I tym czymś będzie... Ha! Ciekawe. Jakaś taka plomba podwójna. Małe czyszczonko. Przeczyszczone, ale nie wiem. Coś może tam było. Ale się zmyło. Co? Nie możesz znaleźć? Pokaż. Ci machnę.
A, to raczej jakiś złom, wiesz, bo na minus, tylko tak już se kopię
Aha. A tu zobacz. Tu masz coś.
dla bajeru. Na ile czy na plus, czy na minus.
Grubsza folia albo coś w tym stylu.
No właśnie, tego typu właśnie.
Ale to wiesz, to też monetka może być mniejsza. Bo dość równo. Szczepionka też może to być, choć troszkę za wysoko na szczepionkę. Malutkie coś.
Bardzo.
Będzie kulka tak ja.
Może być. Chociaż kulka ładnie bije. Pokaż.
No.
Wyrzuciłeś. Tu jest. Tu jest. O, właśnie, tu. Bliżej ciebie trochę.
Masz, masz.
No, ha.
I co?
Nie, jeszcze nie to.
<laughs> Czekajcie, znajdziecie. Czekaj, ci pomogę. Czekaj, kurde. Nie można się poddawać.
No właśnie to jest...
Poczekaj. Czekaj. No tutaj, kurwa.
No to ja też już ten...
To. Pieniążek. Denarek. Bo coś w tym stylu podejrzewam kiedyś było.
Trochę się go nakopałem.
No. Czekaj.
Szkoda, bo może łopatą dostał.
Nie, ale nie od ciebie. Wiesz co, to chyba kiedyś był pieniążek. Ale to, wiesz co, nawet nie wiem, czy nie jakieś sreberko.
Tego się już nie dowiemy.
Nie mam, dzięki, dzięki.
No i ciekawostka, no.
No, to jest fajna znajdka, bo to jakbyś to, wiesz, doczyścił, to może się okazać na ten naprawdę, chociaż to, wiesz, no, tylko zarysy wyjdą, nie?
No właśnie. Pierwszy.
No i tutaj mam sygnał 7, 8, taki cieniutki, delikatniutki. I będę robił tak zwany unboxing. Chyba to jest tutaj. Jakieś maciupeństwo. I mała kuleczka. Tak troszkę biło podwójnie. Czasami myślałem, że jakaś mała moneteczka. No ale niestety to kuleczka. No i tak z dosyć pokaźnej głębokości, bo coś blisko 20 cm. Biło jak folia. I kolejna monetka. I stan średni. Ale chyba nie tragiczny. Sprawdzimy. Na 99% PRL-ek. Ale w takiej patynce jakby miał ze 200 lat, albo i więcej. Kolejna monetka i obecne 2 grosze. Jakoś nic dzisiaj takiego ciekawego. Sygnał 16-17 i tu, nie wiem, czy mi się wydaje, bo wyszło to w ten sposób. Wygląda mi to na krzyżyk. I nie zdaje mi się krzyżyk. Tu ładny krzyżyk. Oczko, chyba nawet oczko ma. Już go przeczyścimy, zobaczymy. No, pierwsza rzecz jakaś taka, która można nazwać fajna.
Chłopaki tam ostro działają, bo te wykrywacze w tle słychać, jak pięknie grają. No i taki krzyżyk. Myślę, że jak się go wrzuci do myjki, to będzie całkiem ciekawie wyglądał. Jeszcze zobaczę, przetrę go. No, ciekawy. Ładny. Oczko chyba nawet jest. Tylko łańcuszek skować i można spokojnie chodzić nawet w nim. I tutaj mamy wysoki sygnał, taki polmosowy. Płytko, więc raczej będzie polmos. Ale nadzieja jest. Pewnie matką głupich. Polmos.
No, tylko polanka tu jest. Nasze miejsce imprezy niedługo.
No, zajebiście wychodzą.
Kto to znalazł?
Dobry materiał, nie?
Marcin.
Był monety.
Tak.
No, panowie, ale ja tu mam coś, co znalazłem, ale to mogę wyciągnąć.
O, 20 zł.
Krzyżyk też ładny. Ołowiany.
Jeszcze mam dwie rzeczy.
Ale tam to chyba same ten PRL-ki, chyba jeden ten
Piąteczka, popatrz.
No.
piątka.
<laughs> Dla powodu na paliwo, za to, że przywiózł.
Tak.
Coś jeszcze się skoczyło, ale nie wiem co. A, guziczek. Ale jeszcze...
Też kurde ładny pocisk.
No, ostatni strzał podkowa.
Kurde, to jest pocisk, nie?
Ten na dziki.
Tak, z tego.
Kule, nie?
Na dziki, z dubeltówki, nie?
Ja pierdykam, ale to ma ładny kurde.
No.
Wrażenie tego.
No. Ale, a, tutaj jest właśnie.
A, kajcerki.
Tu jeszcze mamy guziczka fajnego.
Kuleczki.
Ja widzę tu orzełka. Nie wiem, czy widzicie.
No jak wypijemy tyle, ile ty, to na pewno.
Jest.
<laughs> Pokaż, pokaż się, o, śliczny.
Nie?
A?
Orzełek. No, u mnie było tyle.
Polskie koleje państwowe chyba. Podobnego znalazłem.
Wiesz, szczęście jest.
Tak.
Najważniejsze.
To chyba jest kolejowym, się wydaje.
Nie wiem, to nie.
Okej.
No, też chyba to tylko mogło widać, no.
Dzisiejsze znajdki
Coś cudownego.
z Moszczenicy.
Siekierka fajna. Ostra.
Od strona.
Lepiej jeść.
Można się ogolić. Kłódka z mrówkami od razu. <laughs> Ty sobie będziesz fermę mrówek robił? <laughs>
Resztę mrówek w kieszeni.
Ja tak. Nie, właśnie. To nie.
Nie drapiecie coś po klejnotach? <laughs>
Nie.
Ale chyba musiały być centralnie w środku.
Dzisiaj skromnie, ale fajnie.
No. Dzisiaj skromnie, ale grzybów dużo przynajmniej. No. Chłopaki się zdekoncentrowali, grzyby zbierali, a nie kopali. No. No miło spędzona niedziela. Do następnego.
Nikt się nie zgubił?
Nikt się nie zgubił, nikt się nie zgubił.
<laughs>
Myśmy byli przy samej ścieżce, żeby się nie zgubić. <laughs>